Moje początki nie były różowe. Gdy zainteresowałam się giełdą, tonęłam w długach i szukałam sposobu, żeby je spłacić. Pewnego dnia zobaczyłam w telewizji wiadomości ekonomiczne. Dziwnym trafem mój wzrok zatrzymał się na wykresach giełdowych. Patrząc na te wykresy, zaczęłam zastanawiać się, jak powstają i czy można zarobić na tych ruchach. Wyobraź sobie, że nie miałam pieniędzy, miałam długi i zobowiązania, a zaczęłam myśleć o giełdzie. Ale czasami robimy głupie rzeczy, które ostatecznie wyjdą nam na dobre. Oczywiście tego dnia oznajmiłam rodzinie, że zacznę tradować. Z miejsca usłyszałam, że się do tego nie nadaję i tylko sobie zaszkodzę. Słyszałam, że to oszustwo dla naiwniaków i tak dalej, i tak dalej. Usłyszałam wszystkie możliwe słowa, które podcinają skrzydła i odbierają chęć do działania. Oczywiście rodzina miała rację. Dostałam potężne lanie. W trybie przyspieszonym nauczyłam się, że giełda nie jest maszynką do zarabiania pieniędzy. Jeśli nie wiesz, co robisz, lepiej nic nie rób. Widzisz, mój problem polegał na tym, że uwierzyłam tym wszystkim reklamom brokerów forexowych, że można zarabiać szybko i bez strategii. Myślałam, że będę bogata w jeden dzień. Jednak nie miałam tak naprawdę pojęcia, czego potrzebuję. Odpowiedzią była oczywiście dobra strategia do zarabiania pieniędzy.